Cześć, witamy Was w nowym odcinku, kolejnym odcinku podcastu W związku z cukrzycą. Z tej strony Gosia, jestem farmaceutką. No i oczywiście jak zwykle w każdym odcinku rozmawiamy ze sobą razem. Rozmawiam z Maćkiem. Maciek ma cukrzycę typu pierwszego i jest psychologiem z wykształcenia.
Dokładnie, a temat na dzisiejszą rozmowę, w sumie ja go zaproponowałem, nie?
Tak.
Chodzi o zalety diety niskowęglowodanowej, czyli diety low carb. Ja na takiej diecie jestem od ponad miesiąca, no nie, nie od ponad, od prawie miesiąca, no i mam wiele swoich różnych obserwacji i chcielibyśmy przyjrzeć się właśnie zaletom takiej diety u osoby, która choruje na dowolny typ cukrzycy.
W dzisiejszym odcinku będzie kilka faktów, ale skupimy się dosłownie na Twoich doświadczeniach, obserwacjach, bo ja szczerze mówiąc na początku nie widziałam za bardzo potrzeby u Ciebie takiej restry- takiego restrykcyjnego podejścia, natomiast teraz jak patrzę na Twoje wyniki i na to, jak porozmawialiśmy, to jestem innego zdania.
Mhm. Słuchaj, moje zdanie na temat diety niskowęglowodanowej bardzo mocno ewoluowało, natomiast nigdy jakoś nie zanurzyłem się bardziej w ten temat diety niskowęglowodanowej z takim ograniczeniem węglowodanów, powiedzmy w tej chwili mam tak sześćdziesiąt osiemdziesiąt gramów węglowodanów na dobę. Kiedyś wydawało mi się to tak skrajnie mało i trochę bez sensu, że po prostu nawet, wiesz, po prostu blokowałem się jakoś przed tym. Teraz się odblokowałem, sprawdziłem to na sobie i można powiedzieć, że coraz bardziej jestem fanem tej diety, no bo widzę różnicę na moich poziomach cukru i to taką bardzo drastyczną. I poziom trudności w ogarnianiu poziomu cukru spadł po prostu do takiego poziomu łatwy w większości przypadków, w większości, w większości dni. No i o tym chcielibyśmy porozmawiać. Będą moje odczucia, moje przemyślenia, ale też, tak jak powiedziałaś, różne fakty, więc zapraszamy.
No dobra, to po prostu zacznijmy od początku. W ogromnym skrócie, na czym polega dieta low carb, żebyś tutaj powiedział, jakie Ty kryteria u siebie przyjmujesz i jakie są ogólnie jakby przyjmowane, kiedy myśli się w ogóle o dietach z ograniczeniem węglowodanów.
Mhm. Wiesz co, są różne podziały, mniej sztywne i, i bardziej sztywne, jeżeli chodzi o diety niskowęglowodanowe i tutaj jest kilka takich stopni ze względu na to, jak mocno ograniczamy te, te węglowodany. Taką najbardziej rygorystyczną i chyba najbardziej znaną na świecie dietą niskowęglowodanową jest dieta ketogeniczna, dieta ketogenna, czy inaczej po prostu keto, gdzie zawartość węglowodanów wynosi do pięćdziesięciu gramów węglowodanów lub mniej niż dziesięć procent energii z diety. Natomiast druga jakby kategoria diety niskowęglowodanowej jest to dieta e, po prostu, o której mówi się low carb, gdzie zawartość węglowodanów powinna wynosić poniżej stu dwudziestu gramów lub mniej niż dwadzieścia sześć procent całkowitej energii z diety. I jest też dieta średnio węglowodanowa, gdzie spożycie węglowodanów wynosi od dwudziestu sześciu do czterdziestu pięciu procent energii diety. No i właśnie, Ja tak naprawdę wybrałem sobie nie dietę ketogeniczną czy średnio węglowodanową, tylko tą powiedzmy niskowęglowodanową.
Mhm.
I w moim przypadku, zobacz, jakby trochę bez sensu jest mówienie, że na przykład musimy zejść z ilością węglowodanów poniżej stu dwudziestu.
Mhm.
Bo jeżeli ktoś je na przykład tysiąc czterysta do tysiąc pięćset kalorii, to może się okazać, że on już jest na diecie niskowęglowodanowej i nawet o tym nie wie.
Znaczy ogólnie warto się posługiwać procentem.
Więc warto się posługiwać procentem z tego powodu, że na przykład ja teraz w tej chwili jem około dwa i pół tysiąca kilokalorii, bo będę starał się gdzieś tam zwiększyć masę ciała.
No.
No to u mnie jakby ktoś mi powiedział, że jem, wiesz, w gramach te węglowodany, to nic by to nie powiedziało, w procentach lepiej to wyrażać, więc w moim przypadku, no naprawdę niewiele jest tych węglowodanów teraz, nawet, nawet tego przestałem to liczyć tak naprawdę. Staram się po prostu, żeby w każdym posiłku moim jem trzy zasadnicze posiłki, czasami czwarty jeszcze wpada, no i staram się nie przekraczać w nich dwudziestu gramów węglowodanów w całym posiłku i do tego jeszcze staram się, żeby każdy mój posiłek zawierał mniej więcej podobną ilość kalorii oraz węglowodanów.
Mhm.
Wiesz, żeby te posiłki wszystkie były równe, no nie?
To patrząc na to wszystko, co wymieniłeś, w zasadzie jest taki jeden wniosek, że siłą rzeczy ta dieta niskowęglowodanowa jest też dietą tak naprawdę o niskim indeksie glikemicznym, czyli taką, którą zaleca się pacjentom, którzy chorują na cukrzycę.
Wszystkim osobom z cukrzycą. Tak, to jest, to jest bardzo cenna uwaga, ponieważ wiecie, jak kto, komuś powiemy, kto ma problem z poziomem cukru, z insuliną, musisz mieć teraz dietę z niskim indeksem glikemicznym, no to nie jest to aż tak prosto sobie zorganizować. Okej, możemy sobie wziąć jakiś przepis, który ktoś gwarantuje, że ma niski indeks glikemiczny, tak jak w naszych e-bookach, prawda, z przepisami, polecam.
Mhm. Połączenie. Mhm.
Jak ograniczymy mocno węglowodany, no to jednocześnie to wpływa na indeks glikemiczny posiłków. No bo indeks glikemiczny jest jakby podnoszony przez obecność węglowodanów.
Tak, innym sposobem jest po prostu połączenie pewnej części węglowodanów z tłuszczem i białkiem.
Mhm.
Tutaj po prostu te węglowodany ograniczamy, tak?
Dokładnie, czyli...
Więc są to takie różne ruchy, które można wykonać, żeby osiągnąć powiedzmy podobny efekt, no nie?
Bo czy, czy normalnie można sobie zjeść makaron, który będzie miał w połączeniu z jakimś bardziej tłustym sosem, z białkiem i tak dalej, będzie miał niski indeks glikemiczny? Tak, ale czy łatwiej jest to zrobić eliminując ten makaron albo ryż, albo kaszę? Tak! Po prostu wybierając produkty o bardzo, o bardzo niskim indeksie glikemicznym, jak choćby, nie wiem, brokuły, kalafior, papryka.
Jest też y, taki etap pośredni, po prostu ograniczyć ilość te, tego makaronu.
Mhm, tak, oczywiście.
To nie jest takie zero-jedynkowe, że koniecznie trzeba, wiesz, zrezygnować totalnie, no nie? Ale jest to fakt i jak po prostu ograniczymy węglowodany, no to siłą rzeczy te posiłki w takiej diecie mają niski indeks glikemiczny.
Tak.
No a skoro niski indeks glikemiczny, no i też w sumie ładunek glikemiczny, to no, polepszenie się glikemii, tak?
Tak, oczywiście.
Tego się spodziewamy i jestem właśnie ciekawa Twoich wyników.
Po to właśnie to zrobiłem.
Możesz tutaj pochwalić się tymi statystykami.
Słuchaj, no przeszedłem na tą dietę low carb po to, żeby zobaczyć jak najszybciej dobre wyniki poziomu cukru. Jak wiecie, ja jestem leczony pompą insulinową i systemem Dexcom, który monitoruje mi glikemię. No i tam czarno i zamkniętą pętlą, to prawda, to prawda, Android A P S.
I zamkniętą pętlą, to też jest tak ważne.
Do niedawna jeszcze. No właśnie i tutaj efekt był jakby niemal natychmiastowy. Ja po prostu byłem w szoku, jak bardzo potrafię mieć płaski wykres poziomu cukru i w, w tej chwili mój, jakby nie będę mówił tutaj o poziomach, bo da się lepiej zawsze zrobić, da się lepiej. W tej chwili moja przewidywana hemoglobina glikowana to jest sześć i jedna dziesiąta procenta, więc to jest bardzo fajny wynik moim zdaniem.
A ile czasu w zakresie?
No tak średnio z ostatniego miesiąca to dziewięćdziesiąt dwa procent. Więc zdarzają mi się bardzo często dni, kiedy mam stówkę i to było dla mnie takie, jak przeszedłem na tą dietę i faktycznie michę, że tak powiem, trzymałem, no to było takie dla mnie, a, stówka, nie? W sensie bez żadnego wysiłku, naprawdę nie czułem wysiłku i nie myślałem sobie, ło, ale mam farta, tylko po prostu, no wiem co zrobiłem, więc mam stówę, no jakby co to za problem, nie?
No wiesz co, bym nie powiedziała, że tak całkiem bez wysiłku, bo bywały wieczory, że po prostu siedziałeś głodny i musiałeś coś dojadać, więc to...
A nie no, takie rzeczy to oczywiście pomijam, no ale wiesz, siedzenie głodnym to nie jest jakiś wielki wysiłek, nie?
Więc tak.
Nie, że wiesz, tam myślę, planuję, jakaś korekta, coś.
Dla niektórych jest.
Ja przez kilka tygodni nie podawałem w ogóle, przez dwa tygodnie, nie podawałem żadnej korekty insuliny, to było niewiarygodne, no nie?
Mhm.
Po prostu nie było żadnej pomyłki. Ja się czułem trochę jak nie byłbym chory, więc to było naprawdę, to był dla mnie game changer i po prostu ten poziom cukru się słuchał jak trzeba i nawet, bo moje, zazwyczaj moje najgorsze dni to są te, podczas których mam trening. A że teraz mam cztery albo pięć dni treningowych w tygodniu, no to tych dni troszeczkę się tak zbierało, były takie kiepskie, no nie?
Mhm.
No więc teraz nawet jak pójdę na trening, to te statystyki nie są zaburzone i to jest po prostu fantastyczne, nie? Jak kiedyś miałem średnią glikemię jednego dnia sto dziesięć i sobie uświadomiłem, hej, ja byłem na treningu, gdzie zawsze mam tą górkę taką, że mi psuje statystyki. Tutaj nie popsuła.
Mhm.
To jest po, no po prostu ja jestem dalej na, na, na fali jakby jarania się tą dietą i tymi wynikami, więc mi chętnie mówi się o tym, więc, więc możesz pytać.
Więc są ten odcinek. Ym, wiesz co, inne takie dosyć ważne pytanie. Jak z insuliną? By, oczywiście na początku powiedzmy, że ty w ogóle zapotrzebowanie na insulinę masz bardzo małe, tak? W stosunku, w stosunku do innych pacjentów z typem pierwszym, z danym stażem choroby i tak dalej.
Tak i ja wam tutaj zdradzę, że moja dawka podstawowa, czyli baza, jeżeli ktoś jest na penach i posługuje się takim słownictwem, wynosi jedenaście jednostek na, na, na dobę, nie? W tej, w tej dawce podstawowej.
To jest mało. Niektórzy na wysokowęglowodanowy posiłek podają sobie właśnie tyle, powiedzmy na obiad, tak?
Tak, tak, więc to jest naprawdę, to są małe dawki i, i też lekarze czasami się dziwią, są w szoku, że ja pewnie mam jeszcze zachowane jakieś własne wydzielanie, tylko że po jedenastu latach nie wiem, czy jest to możliwe.
No.
Natomiast no takie mam dawki i wyobraźcie sobie, że jeszcze musiałem je zmniejszyć w maksymalnie o trzydzieści procent. Wszystkie dawki, jakie miałem, o trzydzieści procent zmniejszyłem, czyli to były przeliczniki na posiłek.
Mhm.
To nie dość, że podawałem sobie bardzo małe ilości insuliny na posiłek, bo jest tam bardzo mało węglowodanów, to jeszcze sam przelicznik się zmniejszył. Więc ja czasami było tak, że podawałem sobie na przykład zero przecinek siedem jednostki na, na śniadanie. I, do, I to jest bardzo mało.
No to jest niewiele.
Oczywiście resztę, czyli wpływ białka i tłuszczu, pokrywałem za pomocą bolusa przedłużonego, czyli takiego wolnego wydzielania insuliny.
Mm.
Pętli zamkniętej Android A P S jest to troszeczkę inaczej rozwiązane, niemniej jednak tej insuliny jakby zapotrzebowanie spadło o trzydzieści procent, więc mówiąc o zaletach takiej diety, no to jest dieta, to jest oczywi-, oczywista zaleta, spadek zapotrzebowania na insulinę.
Mhm. Mhm.
I jeżeli powiesz, k-, ktoś
Ja, ja bym tutaj właśnie chciała dopowiedzieć, bo jest, spotykam się często z takim mitem, że insulina tuczy, tak? Że insulina powoduje, że przybieramy na wadze. Natomiast też chciałabym tutaj wyjaśnić to, że to nie jest tak, że insulina, no w związku z tym, że jest hormonem anabolicznym, to po prostu sprawia, że tak po prostu mając insulinę zaczynamy puchnąć. Nie, to, to się w ten sposób nie dzieje. Natomiast nadmiar insuliny jest szkodliwy i tu <clears throat> jakby bez względu na to już jaki, z jakim typem cukrzycy ma się do czynienia, to po prostu na pewnym etapie mówi się o tak zwanym przeinsulinowaniu, tak? Jeśli pacjent jest leczony insuliną i potrzebuje coraz większych dawek, coraz większych dawek, bo tkanki są no po prostu niewrażliwe. Można powiedzieć, że ma taki stan insulinooporności, tak?
oporny na insulinę.
Mimo tego, że ma już cukrzycę. I no i to też wtedy skutkuje tym, że finalnie no jest problem, tak? Z, z, ze zrzuceniem wagi i może to wpływać na to, więc
Dokładnie. Nadmiar insuliny może blokować odchudzanie, to, to jest fakt.
Więc tak, często spotykam się z tym, że ym, na przykład w typie pierwszym można jeść wszystko, bo wystarczy sobie dobrze policzyć insulinę. No i tutaj właśnie widać, że no nie do końca, tak? Bo jeśli jesteśmy osobą, która no już to zapotrzebowanie na insulinę ma wysokie, no to powinniśmy się jednak zainteresować tym, żeby ograniczać te dawki. Między innymi no, zmiana diety tutaj widać, że jest jednym ze sposobów, tak? Jednym w sumie ze z ważniejszych sposobów tak naprawdę, no nie?
Jednym ze sposobów. Tak, bardzo dobrze, że to zauważyłaś, no bo niestety nadmiar insuliny szkodzi nam wszystkim i znam taką osobę, kiedyś do mnie pisała, która, wyobraźcie sobie, na jeden dzień zużywała całą fiolkę insuliny. To jest niewiarygodne dla mnie.
Mm.
I Musimy się wystrzegać tego, bo w końcu będziemy te przeliczniki na insul-, insuliny zwiększać i zwiększać i zwiększać, aż w końcu nam zabraknie przeliczników i będziemy naprawdę mieli duży problem przez nadmiar insuliny. No a jeżeli chodzi o osoby, które nie podają sobie same insuliny, no to drugą opcją jest wydzielanie jej samemu. I posiłki wysokowęglowodanowe powodują, że tej insuliny musimy wydzielić dużo, żeby organizm na-, mógł wyrównać poziom cukru, prawda? Więc im więcej tych Im więcej, jak im bardziej zbombardujemy węglowodanami ten nasz organizm, tym więcej musimy wydzielić insuliny.
W krótkim czasie.
Im więcej insuliny, tym większy z czasem opór na nią, no i większy problem ze zrzuceniem nadmiernej masy ciała, to powoduje również przybieranie nam na wadze i tak dalej. Jest to takie zamknięte koło, z którego jednym z wyjść, nie jedynym, ale jednym z wyjść jest zmniejszenie ilości węglowodanów. Możemy potem, może nam się uda zredukować masę ciała, co jest kluczowe w walce z insulinoopornością, a jak włączymy do tego jeszcze ruch, to możemy to wszystko przyspieszyć i wyjść z tego błędnego koła oporu na insulinę.
Wiesz co, wkroczyłeś tutaj już taki trochę inny temat, bo zaczęliśmy w zasadzie od zalet takich widocznych z perspektywy osoby, która ma cukrzycę, tak?
Mhm.
Czy to typu pierwszego, czy drugiego.
Mhm.
Natomiast poruszyłeś już tutaj temat masy ciała i tutaj w ogóle wejście w taki sposób odżywiania u Ciebie no nie było związane z tym, że potrzebowałeś schudnąć.
Mhm.
Natomiast widzę, że są właśnie takie y, głosy wśród pacjentów, że, y, no, że jakby jedynym wyjściem do, y, do zrzucenia masy ciała jest po prostu ograniczenie węglowodanów. I myślę, że warto to tutaj w tym odcinku poruszyć, że to absolutnie nie jest jedyne i jedyne słuszne wyjście.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast y, są pewne obserwacje, które pokazują, że nawet jeśli pacjent nie do końca stosuje się do tego ograniczenia, gdzieś tam no próbuje, ale gdzieś tam idzie w tym kierunku, może nie do końca, nie do końca się tego trzyma, ale, ale w tym kierunku idzie, no to ten efekt jest widoczny, tak?
Mhm. Tak.
I to nawet duży efekt w krótkim czasie.
Tak. Tak, to prawda, to prawda. Jedną z zalet diety niskowęglowodanowej, tutaj najczęściej mówi się o keto, bo ona jest po prostu najbardziej skrajną dietą niskowęglowodanową, no to jednym z jej największych, jedną z jej największych zalet jest bardzo szybka redukcja masy ciała. I to pacjenci, którzy nigdy nie mogli schudnąć, super sobie chwalą. No ja się nie dziwię.
Mhm.
Ktoś waży sto dwadzieścia kilo i nagle schudnie z trzydzieści w kilka miesięcy, to przecież będzie się modlił do tej diety keto i ja to w stu procentach rozumiem.
I my jako medycy, często tutaj medycy, no dietetycy, yy, t- tak, lekarze, farmaceuci i tak dalej, osoby jakkolwiek w ogóle związane z tematem yy, nadwagi, otyłości, cukrzycy, Podkreślamy, że ten pierwszy ubytek masy ciała nie jest związany z utratą tłuszczu, tkanki tłuszczowej, tylko najczęściej wody.
Wy jako medycy, ja nie. Jest to strasznie proste, żeby zapamiętać.
Natomiast, no,
Tłuszcz, spalanie tłuszczu wymaga naprawdę dużo czasu. To nie jest tak, że spalimy tkankę tłuszczową w kilka tygodni. Najszybciej możemy, to prawda, zgubić glikogen z mięśni i zobaczyć różnicę na wadze oraz wodę, nadmiar wody z organizmu.
tak, natomiast ja bym chciała tutaj zauważyć, że jeśli jesteśmy pacjentem, który y, boryka się z takim problemem, to on ma to gdzieś, tak?
Mhm.
Bo widzi efekt, to jest motywacja.
Tak, pacjent ma gdzieś kulisy, jak, jak do tego doszedł.
Tak.
Widzi efekt i mówi, walić to, nie?
Więc jeśli jest efekt, jest inna motywacja, myślę, że ty tutaj jako psycholog doskonale rozumiesz to, że dużo osób potrzebuje, tak, tych widocznych efektów, żeby jakkolwiek w ogóle w tym wytrwać i może nie do końca w tych ustaleniach, które faktycznie są gdzieś tam konieczne, powinny się w tych ryzach trzymać, ale chociaż w tym takim kierunku, no nie?
Widzę różnicę na wadze. Tak, tak. Słuchaj, ja uważam, że motywacja i jakby takie jasne światełko w tunelu jest przepotężną motywacją do tego, żeby pójść dalej. I ja się założę, że większość osób, która by stwierdziła, od dzisiaj przechodzę na dietę niskowęglowodanową, tylko pięćdziesiąt gramów węglowodanów. Umówmy się, że większość z nas nie ogarnie tego na tyle, chyba że naprawdę się mocno skupi i będzie jadła, no po prostu pilnowała te pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt gramów dziennie, ale większość z nas sobie odpuści, będzie jadła trochę więcej.
I wiesz co, myślę, że to nawet dobrze, tak?
Ale
Bo jak tak mocno zaciskamy pasa, to ten, ym, ta możliwość, że szybko wypadniemy, tak totalnie wypadniemy e, z tych, z tych ram, z tych zaleceń i pójdziemy totalnie po prostu w samowolkę, jest bardzo duża, więc może fajnie, że jest to takie, wiesz, pośrednie finalnie.
tak, dropout tak zwany. Mhm. Ale no właśnie, ale wiesz, że, że wyznaczymy sobie taki kierunek i nawet jeżeli osiągniemy z tego pięćdziesiąt sześćdziesiąt procent, to i tak możemy zobaczyć potężną różnicę. I jak możecie sobie pomóc, jeżeli chcecie spróbować pójść trochę w kierunku diety niskowęglowodanowej? Moją propozycją jest spróbowanie w, po prostu zabronienia sobie pewnych rzeczy. I tu nie mówimy o takich oczywistych rzeczach jak nie słodzę kawy i herbaty, nie jem słodyczy, czy nie, czy nie jem kilka razy dziennie owoców.
Ale o tych też, bo od tych trzeba zacząć, jeśli...
Jakby to jest podstawa i to musimy zrobić. Bez tego jakby nie, nie pójdziemy dalej. Ale sobie na przykład rzućmy takie wyzwanie, że na przykład w ogóle makaronu nie jemy, w ogóle ryżu i w ogóle kaszy. Tych trzech produktów. I zobaczymy wtedy, że musimy pokombinować, żeby w ogóle coś w ciągu dnia zjeść, no nie? Poczytajmy sobie po prostu, co warto jeść na dietach e, niskowęglowodanowych, poczytajmy o dobrych źródłach białka, o dobrych źródłach tłuszczu i zobaczymy, że to nie jest aż takie trudne, żeby coś w ciągu tego dnia zjeść i nie chodzić głodnym i jednocześnie zjeść tych węglowodanów bardzo mało, więc jeżeli chcecie spróbować, to zrzućcie sobie po prostu taki zakaz na coś i się jego trzymajcie Bo to naprawdę nie jest takie trudne, jak może się wydawać. I możemy się potem jakby głowić nad tym, co jeść, zamiast właśnie tego makaronu, ryżu, kaszy, pieczywa zwykłego i tak dalej. I możemy poodkrywać, że są też inne źródła węglowodanów, które już mają bardzo niski indeks glikemiczny, nieporównywalnie niższy niż na przykład porównując, wiesz, z często polecanym ciemnym makaronem, ciemnym pieczywem, ciemnym, wiesz, w ciemnym wszystkim grubą kaszą.
Wszystkim?
Bo na przykład, nie wiem, mamy paprykę, która jest źródłem węglowodanów, cukinię, brokuły, kalafior, pomidory, wiesz, dużo, dużo niższe, dużo niższe wartości, jeśli chodzi o zawartość węglowodanów, no i przez to dużo niższy indeks glikemiczny, więc jeżeli to zrobimy i nagle zobaczymy, że nam po prostu spada ma- masa ciała, że chudniemy na tym, to może nas po prostu utrzy- pomóc nam się utrzymać w tej diecie, w tych nawykach, bo zobaczymy już na starcie fajny efekt, więc naprawdę, jeżeli chodzi o redukcję masy ciała, byłbym skłonny polecać nawet dietę ketogeniczną.
To mnie teraz zaskoczyłeś.
Po prostu wiem, że większość z nas w tą ketozę nie wejdzie, bo naprawdę trzeba się mocno wysilić, żeby zejść poniżej dziesięć procent energii w ciągu dnia.
Mhm.
I jak ktoś będzie szedł w kierunku diety ketogenicznej, a i tak będzie jadł na przykład sto gramów dziennie węglowodanów, to może mu pomóc i to będzie rewelacja. Po prostu, tak uważam. Zalecenie, powiedziałem to. Pierwszy raz, tak? Byłem kiedyś przeciwnikiem większym diety ketogenicznej, a teraz, jeżeli chodzi o taką interwencyjną jej wartość w redukcji masy ciała, jestem za. A jak wiesz, co daje redukcja masy ciała?
Interwencyjną.
Dokładnie, a wiesz co, o co chodzi w, w redukcji masy ciała? To jest początek do wycofania cukrzycy typu drugiego.
Ja bym chciała jeszcze wrócić do, do tego odczuwania sytości, jak już weszliśmy tutaj w taki klimat, bo na początku miałeś właśnie problem z tym, że wieczorem byłeś no po prostu głodny, tak?
Mhm. Dokładnie. Dokładnie.
A jak jesteś głodny albo masz zły cukier, to jesteś zły, więc ja nie polecam współdomownikom <laughs> takich sytuacji.
Dokładnie. Mhm. Tak, to prawda, ale to jest to, jest to, wiecie, ja kładłem się spać i koło północy nie mogłem zasnąć z głodu. Ja myślałem po prostu tylko o jedzeniu i to było naprawdę straszne. Miałem dwie takie nocki i mówię, no nie, trzeciego dnia koniec, muszę coś innego zjeść. I co zrobiłem?
Mm.
Nieco zwiększyłem ilość węglowodanów, żeby nie pójść spać głodnym. Zwiększyłem jeszcze mocniej udział błonnika, żeby...
I to jest fajne też przy tych warzywach, o których mówiłeś, bo finalnie właśnie mm, ładując te produkty w tą dietę, tak mnóstwo, mnóstwo warzyw, yy, zapewniamy też więcej błonnika, więcej prawdopodobnie niż przeciętny Polak zjada w takiej normalnej diecie, a nawet, nawet, nawet chociażby jak myśli, że to jest zdrowa dieta, no nie?
Błonnik daje ci sytość. Mhm. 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 Tak, dokładnie, dokładnie. Więc to, co zrobiłem, to po prostu większy udział błonnika i to Wam też polecam, w sensie to jest jako zaleta diety low carb można wymienić, że tego błonnika, jeżeli jemy dużo warzyw, a powinniśmy, to tego błonnika łatwo jest nazbierać dwadzieścia pięć gramów, nawet więcej, więc super.
Mhm.
Plus, co jest jeszcze sycące? Tłuszcz i białko.
Mhm.
To są dwie, dwa makroskładniki, które dają nam uczucie sytości i które mogą spowodować, że nie będziemy chcieli za bardzo podjadać i nawet są pewne badania, które pokazują, że Jakby te dwa makroskładniki powodują wydzielanie pewnych, pewnych hormonów, które obniżają nam uczucie głodu.
Drugą taką fajną rzeczą, o której też nie wspomniałeś, bo w zasadzie to też nie jest jakaś ogromna zmiana, tak, w Twoim y, sposobie odżywiania, to jest to, że siłą rzeczy trochę jesteśmy jakby włączeni w tą tabelkę takich można, nie można, w sensie powinno się, nie powinno się.
Mhm. Mhm.
I mm, na pewnym etapie przy żywieniu w cukrzycy no odchodzimy od tego i mówimy pacjentom, że no nie można żywienia opierać na tym, co można jeść, a czego nie można, bo często um, takie tabelki były widywane, tak, na grupach, czy pacjenci wychodzili z poradni i dostawali właśnie, no szczególnie takie, że pacjent nie rozumie w zasadzie dlaczego.
Mhm. No szczególnie jak były bzdurne, nie?
No tutaj jest fajnie, bo ma powiedzmy taki podział, ale rozumie już dlaczego, e, więc to jest ogromny plus.
Mm, mm. Dokładnie.
I co jeszcze? Często... Y, Często produktami, które nie są polecane w takiej diecie, są po prostu produkty wysoko przetworzone, które mają mnóstwo glukozy dodanej, syrop glukozowo-fruktozowy, więc siłą rzeczy one po prostu też jakby wypadają, tak?
Mhm. Mhm. To prawda.
Z tych, z tych mm, zalecanych produktów, które powinny się w diecie pojawiać, więc to jest też na pewno ogromny plus.
Tak. Jeżeli poczytamy sobie właśnie, co można jeść na diecie niskowęglowodanowej, a czego nie można, to w ten sposób tworzy nam się taka ramka i poza tą ramką będziemy mieli różne produkty, które po prostu jak wyeliminujemy, to możemy zobaczyć i lepszy wynik na wadze z czasem i lepszy wynik na glukometrze. No przecież o to chodzi, to jest po prostu ułatwienie. I ja uważam, że mimo że dieta niskowęglowodanowa może brzmieć skomplikowanie, ryzykownie i tak dalej, to ona tak naprawdę jest potężnym ułatwieniem i ja myślę, że z czasem będzie też, tak jak już mówiłem, oficjalnie rekomendowana przy leczeniu cukrzycy każdego typu i insulinoporności. Mogę się, mogę się już o to założyć.
Choć wiesz, to tak zmierzając już do końca, myślę, że po przesłuchaniu tego odcinka naprawdę yy, można mieć wrażenie, że to rozwiązanie po prostu nie ma wad.
Tak.
Natomiast ja wad widzę sporo i myślę, że, yy, że omówimy je kolejnym razem, w kolejnym odcinku.
Tak. Możemy.
Gdybyś miał wymienić na koniec taką dla Ciebie, naprawdę tak personalnie, dla Ciebie najważniejszą zaletę tego sposobu odżywiania, na którym teraz jesteś.
Proste, proste. Jest to dla mnie bardzo proste. Odpowiedź jest jedna. Dużo lepsza kontrola nad poziomem cukru. Po prostu czuję teraz, że nad tym cukrem panuję. Po prostu.
Mhm.
Nie chodzi o to, że te wartości są jakieś tam super niskie czy coś, bo można niżej zejść i w ogóle być lepiej wyrównanym niż ja. Natomiast teraz oceniam, że jestem na poziomie łatwym, jeżeli chodzi o kontrolę glikemii. I jak się faktycznie skupię w ciągu dnia na tym, żeby sobie ugotować, zjeść i tak dalej i wszystko dobrze podać, to mam po prostu easy day. I to jest rewelacja po prostu.
Mhm. Myślę, że ta kontrola to jest y, takie fajne słowo.
Bo często strach chociażby przed hipoglikemią bierze się z, nie z samej, jakby samego faktu hipoglikemii, ale tego braku kontroli nad czymkolwiek, że ty nie wiesz nawet, kiedy to wróci, kiedy się pojawi, skąd, jaka jest przyczyna, więc insulina, insulina jednak jest lekiem, który często powoduje to, że pacjent w zasadzie czuje, że nie ma kontroli, tak?
Hmm? Tak. Mhm. Ja w tej chwili, to też jest ważne.
Bo ma dość wąski indeks terapeutyczny.
Dokładnie. Ja też nie chciałbym, żeby z tego filmu wybrzmiało, że jedyną zaletą jest obniżenie poziomu cukru w moim przypadku, bo ktoś może pomyśleć, uuu, to ile on ma hipoglikemii. No prawie w ogóle. I od tego w tym miesiącu zdaje się miałem cztery takie spadki poniżej siedemdziesięciu. To jest skrajnie mało.
To okolice siedemdziesięciu.
To nie, ja nie mam takich spadków na zasadzie pięćdziesiąt, nie?
Mhm.
Tylko takie sześćdziesiąt parę to było moje, chyba sześćdziesiąt dwa to było najmniej. I wówczas wystarczy zjedzenie jednej kostki dextro. Nie trzeba pakować w siebie pół soku albo pie-, trzech kostek, nie?
Mhm.
Jedna wystarczyła. Ja się, ja się tego muszę jeszcze nauczyć, bo jak ja widzę sześćdziesiąt, to trochę panikuję, ale się uczę tego, że zjem, zjem jedną kostkę i nagle mam, po wiecie, pięciu, dziesięciu minutach mam cukier dziewięćdziesiąt. I to jest po prostu dla mnie sztos, nie? I nie, ten cukier nie spada, bo podtrzymuje go białko i tłuszcz, które się jeszcze uwalniają i to naprawdę chroni mnie przed hipoglikemią.
Mhm.
Bałem się tego, bo przez małą podaż węglowodanów bałem się hipoglikemii. No nie występują teraz u mnie prawie w ogóle, więc to jest dla mnie kolejna.
Słuchajcie, na dzisiaj to tyle.
Tak.
Bardzo Wam dziękujemy, że, że wysłuchaliście do końca, jeśli wysłuchaliście. No i właśnie, właśnie.
Napiszcie, że wysłuchaliście do końca, jak tutaj dotrwaliście. Fajnie by było.
Napiszcie i napiszcie, że też chcecie posłuchać o wadach, bo każde rozwiązanie ma swoje wady i chętnie o nich właśnie porozmawiamy.
Oczywiście. Dokładnie tak. To był podcast W związku z cukrzycą. Mówiła do Was Gosia farmaceutka i Maciej Cukrzyk. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!